Mazda sześć G J dwa zero Skyactiv czy Honda Accord osiem dwa zero i V-Tec. Oba to japońskie sedany klasy średniej. Oba z benzynowym, wolnosącym dwulitrowcem. I oba kochane przez ludzi, którzy chcą mieć święty spokój z autem. Mazda wygląda nowocześniej, zwłaszcza po lifcie, z ostrzejszą linią i ledami z przodu. Accord to bardziej klasyczny styl, ale wykonanie wnętrza top. Lepsze spasowanie, mniej skrzypień. Chociaż Mazda daje więcej stylu i lepszy system multimedialny. Silniki? Oba wolnosące, oba niezawodne, ale różnią się charakterem. Mazda dwa zero Skyactiv ma więcej momentu od dołu. Pracuje ciszej i oszczędniej w mieście. Honda dwa zero i V-Tec dopiero powyżej czterech tysięcy obrotów zaczyna się zabawa, ale spalanie około litr więcej niż w Mazdzie. Usterki? W Accordzie praktycznie nie ma. Sporadyczne wycieki z V T K i zużyte tuleje wahaczy. W Mazdzie największy wróg to rdza. Tylny pas, ranty nadkoli, spód. Trzeba pilnować i zabezpieczać. Poza tym cewki zapłonowe lubią paść po stu pięćdziesięciu tysiącach. I czasem skrzynia haczy przy szybkich zmianach biegów. Prowadzenie? Accord bardziej sztywny i stabilny. Mazda bardziej komfortowa, ale mniej precyzyjna w ostrych łukach. Podsumowując, Mazda sześć lepsza na co dzień. Accord bardziej pancerny i precyzyjny w trasie. Którego byś wziął? Sprawdź z nami, zanim kupisz. Unikniesz kosztownej wtopy.